Siema, jestem RvN, to jest kolejna gra z serii... Muszę jakoś nazwać tą serię, jeszcze nie wiem jak. Może gierki z Game Jolta, ale to mało kreatywne. Nieważne, w każdym razie to kolejna gra z tego pokroju. Bez bicia przyznam, że wyczaiłem tu Elevena. Obejrzałem pierwszą minutę i powiem tak, no gra wygląda solidnie. Wiem, że to jest Fnaf. Fnaf już jest mocno przejedzony na YouTube, już dawno temu zaczął sobie tam ucichać, tam nie, coś tam wychodziło, niby teraz jeszcze coś wychodzi. W każdym razie gra wygląda solidnie. A że ja chcę gry z Game Jolta grywać, to jest jeszcze za darmo, a wygląda naprawdę na kawał dobrej roboty. I tyle co zobaczyłem to menu i początek gry z Freddy'ego, ale tylko początek, nawet niedokończona. W każdym razie tutaj wcielamy się nie w rolę pracownika, a animatroników. Nie wiem jeszcze do końca, jaki jest w tym cel, co się tu zdobywa za to, czy można, czy tu jest jakaś fabuła może, czy coś, tego nie wiem. Widzimy tutaj od FNAFa 1 do FNAFa 4 i Sister Location, czyli każdą z tych placówek możemy zagrać każdym z tych animatronów. Aha, i to się chyba odblokowuje za fazcoiny. Fazcoiny widzę tutaj 50. Widzicie, dobra. Mamy tutorial, ale tutorial nie mogę z jakiegoś powodu łączyć. Mogę coś tu jeszcze zrobić? O, i tutaj mamy właściwie wszystkie animatrony. Wszystkie modele ich pokazane. Fajnie, fajnie. Fajnie, że coś takiego zrobili. Funtime Foxy. Uhu, kozak wyglądają. Oj, można sobie tutaj ich obracać. Nie, w każdym razie mówię, gra wygląda na zrobioną całkiem nieźle. Jakby to był jakiś shit z pokroju tych gierek fanowskich, to może niezbyt chciałbym to ogrywać, ale to, tak jak mówię, nie chciałbym zbytnio tego nagrywać, bo po co takie jakiś shit nagrywać? Wow, mam nadzieję, że na nagraniu nie spadają klatki. Oczywiście, że spadają. Okej, jestem z powrotem w tym miejscu i na nagraniu powinno już być płynniej. Dobra, jak mówiłem, wcielamy się w rolę animatrona tym razem. U góry mamy jakiś kamera active, power left. To jest prawdopodobnie statystyki naszego tego, no, pracownika. Wow, a scena jest inna niż się spodziewałem. W ogóle jaki efekt jest, jak się buja kamerą. Spojrzysz, tak mocniej machniesz, tak buja. Mamy cheat. To chyba ja. To jest Chica, widzimy. Bonnie. No, okrągły jesteś strasznie.
Mój closet room, tak? To się nazywało? Już nie pamiętam. Jest ten endoszkielet. A, co jest? Jaki brzuchol w ogóle. <gasps> Co? Tutaj obstałem, że jest lisiasty, nie? No, jest lisiasty. Cześć, lisiasty. Ten jego wiecznie poszarpany model, nie? Lullaby. W dolnym prawym rogu mam, tylko nie wiem, co to robi. O, a co to? Fazcoiny, okej. Dałem 10 fazcoin. Czy to jest kuchnia? Mogę tam wejść? Golden Freddy! On... <laughs> Okej. Kamera active, dobra. Jak jest kamera active, to obstałem, że on mnie widzi. Czyli teraz mnie widzi, tak? Okej, teraz mnie nie widzi. Kamera active, to nie, teraz mnie widzi. Tak? A co robi? Co? Nie do końca rozumiem. Okej, chyba mnie dorwał. Znaczy mnie dorwał. Zamknął mi po prostu drzwi przed oczami. A wejdźmy tutaj. Mogę? Chyba nie mogę. Mogę! Niektóre miejsca jakieś dziwne są, nie mogę przechodzić. Inactive, czyli teraz mnie nie widzi. A teraz mnie widzi, czyli patrzy przez tą kamerę. Ja teraz sobie... No, come on. Nie, on mnie teraz widzi. Kamera active. 50%. A może jak będę go spamił ciągle, to będzie musiał drzwi zamykać i... No come on! Nie, jakoś mocno mu energia nie spadła. A zaraz jest szósta. Strasznie szybko idzie. Nie wiem, jak go dorwać nawet. To jest kamera. Mogę coś z nią zrobić może? A, bo ja stoję teraz pod nią i mnie nie widzi. A jak stanę przed nią, to mnie widzi. Teraz dalej widzi. No nie podszedłem jeszcze! Cześć, lisiasty. Come on! Czemu to jest zbugowane? Nie mogę przechodzić w niektórych miejscach normalnie. Z piąta on ma 30%, jest w bardzo dobrej sytuacji. No przejdź przez to, no come on! No i zamknął, nie? Jak jeszcze nie zdążyłem podejść, ja się zacząłem jeszcze cofać. Nie wiem, co ja mam zrobić. To nie jest chyba horror, prawda? Chyba nie mam jak się tu przestraszyć, nie? Prawda? Dobra, już tak nie wiem, co zrobić tutaj. Raczej nie zdążę. Dobra, spróbuję jeszcze tam dobiec jakoś.
Wybija szósta. I co, przegrałem? Czy muszę koniecznie go dorwać? Chyba mi się nie udało? Nie wiem. Tu jakiś error w ogóle wyskakuje. Wonder. Give, endoszkielet, animatronikowi czy coś. A kolejne fastcoiny, super, fajnie. W ogóle nagrywam to między lekcjami, bo teraz lekcje mam, tylko mam przerwę. A że mam godzinę przerwy i nie mam co robić, to pomyślałem, że coś nagram. No come on. <gasps> Czerwone się świeci, gdy on patrzy w tę stronę, dobrze rozumiem? Tam go widać, ale... Tak, on patrzy wtedy w tą stronę. No come on, czemu nie mogę podejść? Nie rozumiem. Dobra, poczekajmy, aż on się odwróci. I odwróci znowu tam. <gasps> Mamy go! Mam go!
I bet you didn't expect me to show up, did you now?
To nie miało być straszne. Nie miało być jumpscarów. Nie miało być. A ja sobie specjalnie grę jeszcze podgłośniłem. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. I co właściwie teraz? Nie mam zaznaczone, że coś wygrałem czy coś? Nie wiem, ale mam 69 fast... Mam 69 fastcoinów, więc mogę odblokować sobie Boniego. Zagrajmy też Bonim. Chcę z tego zrobić parę odcinków, może po dwie, trzy postacie na odcinek. Okej, czyli teraz po prostu gramy Bonim. Rock on. Co to mi daje? O, zebrałem fastcoiny przypadkiem. O, tu kolejne są. One się chyba randomowo respią, czy coś? Jezu, lisiasty. Bym się troszkę scykał. No i znowu nie mogę przejść. Nie kumam. To przez to, że kamera jest active? Active? Nie wiem. Że on na mnie patrzy, może dlatego. Przeczekajmy. Z kamera active. A, bo on mnie teraz widzi, patrzy w tą stronę. Dobra, schowajmy się.
Ogłuchnę tu, kurwa. Ogłuchnę tu. Chciałem tylko sprawdzić, co robi Rock On. Au. To musiało się przebić przez moje słuchawki pewnie aż na mikrofon. Dobra, on nie patrzy. Odwrócił się. Ja mnie dorwał. Awareness. Nie wiem, co to awareness i to spada mi jeszcze. A po co jest to Rock On? Po co mi rozpiźdża bębenki w uszach, co? Po co? Ja tego nie użyję ponownie. <laughs> Nie, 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 nie. Ja się tak bawić nie będę. On w kamery patrzy. A, czyli on jak patrzy w kamery, to nie patrzy w drzwi. Czyli jak będzie patrzył w kamery, to ja mogę sobie przejść na drugą stronę, tak? Nie, nie, jak on patrzy w kamery, to w ogóle nie mogę przechodzić przez te pokoje, okej. Teraz rozumiem. Nie wiem, zaraz. Czyli teraz mogę iść i zróbmy tak, przejdźmy na tą stronę. Mogę teraz bić? Poczekam, aż będzie inactive, tak. Active. I mogę wejść? Nie mogę wejść. Czyli koniecznie musi być inactive, musi patrzeć się normalnie, żebym mógł wbić. Nie do końca tak w grze było? Chyba. Czyli jak jest active, nie mogę przemieszczać się z pokoju do pokoju. Tak jak w grze były wydzielone pokoje na mapie, to ja nie mogę się po nich przemieszczać po prostu. Gdy jest active, nie? On teraz patrzy. Dobra, i teraz przechodzimy. On jest teraz active. Tym razem się nie dałem. Nie chcę, że mi bębenki rozpiździło znowu. Okej, albo nim udało się za pierwszym razem, powiedzmy. Pierwsze podejście jakby do nocy, ale nie za pierwszym razem udało się go dorwać, podchodząc pod drzwi. Naprawdę, dajcie mi chwilę, ja muszę to ściszyć, bo to jest... Okej, tym się nie będę bawić. Okej, gry się nie da ściszyć z tego poziomu, nie chcę mi się do systemu wchodzić. Zagrajmy teraz Chiką. W zasadzie tutaj chyba gra nimi nie będzie się jakoś mocno różniła. Jednak to jest jedna pizzeria i jakby oni nie mieli jakichś mocno różnych... Power drain. Okej. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś mocno po uszach dawał. Tam jest fast coin, ja to chcę. Co? Jaki tu długi stół jest. Tam się wejść da w ogóle? Mogę skakać? Nie mogę. Może tak mogę wejść? Nie. Nie wiem, jak tam wejść. Kucnąć? Nieważne. Idziemy skopać dupę temu typowi.
Kamera active, czyli teraz nie przejdę, tak? Muszę poczekać, okej. W sumie to Chica... Z której strony przychodziła Chica? Z prawej strony. No to idziemy z prawej strony. Z tej strony jeszcze go nie dorwałem. Nie, dorwałem go Freddym. Okej. To miało nie być głośne. Czyli mogę właściwie mu zjeść całą energię i wtedy się wbić, tak? Może spróbuję tak? Mogę wyjść? Nie mogę. Ciary mnie przechodzą za każdym razem, gdy puszczam ten dźwięk. Jak go zdążę mu to zjeść przed szóstą? Zobaczmy. Jakoś mocno się nie różnią na razie te animatrony. W ogóle nie wiem, co robią ich ulty, powiedzmy to, że to są ulty. Chica, no ma jakiś sensowny ten ult, bo mogę mu zjadać energię. Ciekawe, co będzie miał lisiasty. Czy będę też nim normalnie chodził? Czy będę na przykład wybiegał w którymś momencie i wybierał, którym korytarzem biegnę? Bo Fred miał tą swoją lullaby, co nie wiem, co robi. Bonnie miał ten swój super cichy... No, wiadomo co. Lisiasty, co ty będziesz miał? Wow, ale mogę blisko podejść właściwie. Ale jesteś kozacki. No, fajnie wygląda. Czy 24... Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak mu się skończy energia. No, zostało mu już niecałe 5%. Zaraz będzie piąta, więc albo mu się skończy energia, albo ja mu wyżrę ją do końca. Może już nie będę torturował swoich uszu. Poczekam, aż samo się skończy. A, i Freddy go załatwia.
Most people like my hugs.
You win. A, ale wygrałem wtedy teraz jako Freddy, nie jako Chica. Czyli Chica wyjada mu energię, ale piernicza go Freddy, nie? Więc jakby nie jest to, co chciałem. Skończyć chcę to Chicą. Chcę każdym z animatronów to wygrać. Night mode. <laughs> Wchodzenie w tryb nocny. Tryb nocny niezainstalowany, super. Czyli jestem w niezainstalowanym trybie nocnym, świetnie. Dobra, załatwię tego dziada szybko i...
Kamera. Właśnie, bo on wyjdzie z tego, mnie zobaczy teraz. Okej. Teraz mogę wbijać. Nie mogę? A, bo dziad akurat... Co on robi? Wyłaź z tych kamer, no. Okej, on się teraz odwróci, prawo, lewo. Ale nie... Nie, nie mogę tam wejść. No, co on za chwilę włazi? Tych kamer, a może on nie słyszy? To by miało sens. On się teraz fokusuje na tej stronie tylko. Prawda? Zobaczy mnie. Oj, come on. Widział mnie? Dobra, wait. Dobra, dorwałem go chiką. To już nawet nie o to chodzi, że się boję tego jumpscare'a, tylko on jest tak głośno, że mnie uszy bolą, a nie chce mi się ściszać tego w systemie. Dobra. W jednym odcinku zrobimy wszystkich z pierwszej placówki, nie? Znaczy pierwszej. Cyfrowo, w sensie critical warning, missing component, albo lisiasty jest cały zniszczony, nie? Meltdown. A to właściwie... Ja właściwie nim chodzę. On jest chyba szybszy od reszty, co nie? Ale kozak. Te odgłosy w ogóle świetnie są dopasowane do nich. Co ja mówiłem? Że w jednym odcinku będę robił 4 animatronów, w sensie całą placówkę. Chyba że w dwójce, bo w dwójce było trochę ich więcej. Naprawdę ich było sporo tam. Lisiasty z tej strony przebiegał, nie? I to z tej strony też lecimy. Ciekawe, co robi Meltdown. Ja to sprawdzę, okej, ale zdejmę słuchawki. Okej. Dobra, już wiem, co robi. Nie spodziewałem się. You lose. Boo, get out of here, go home. A, czyli meltdown. No meltdown to jest chyba stopienie się, znaczy stopić się, stopienie, coś w tym stylu. Czyli on tak do pokoju, że aż się zjarał, nie? Tak się, coś mi się wydawało, że widziałem ogień. Dobra, spróbujemy. Jak będzie inactive, to włączymy ten meltdown i się wpierdzielimy do pokoju.
A spróbujmy no najpierw normalnie. Normalnie też mogę go załatwić? Czy muszę koniecznie ten meltdown zrobić? Czekajmy, aż on wyjdzie z tych kamer. No wyłaź! On podniósł głowę na sekundę i znowu do środka, nie? XXI wiek, ciągle w telefonach siedzą. Nie trafiłem!
Arr, so much more spacious in here. I may stay a while.
To było creepy. To było najbardziej creepy. Za każdym razem się wgniatam w fotel po prostu. Ale to było cholernie creepy. Ja się nie spodziewałem się jumpscare'a od razu, to raz. A dwa, że spodziewałem się zwykłego Foxiego, lisiastego. A tutaj mi jakiś kurna spalony creepy wyleciał. Uff, ściary mnie weszły. Okej. Czy mogę zobaczyć jego tutaj? You cannot enter room when the... Aha, to jest w ogóle wytłumaczenie do FNAFa 1, tego nie widziałem. Gdybym to przeczytał od razu, to pewnie bym skumał, dlaczego niektóre rzeczy chodziły tak, jak chodziły, zamiast chodzić tak, jak myślałem, że powinny chodzić, nie? Toggle description. A bo tu można sobie wszystko pochować. W sumie fajnie. No to co? Z tego odcinka chyba byłoby na tyle. Gierka, jak mówię, naprawdę solidnie zrobiona. Naprawdę te modele, dźwięk, muzyka, dźwięk, znaczy dźwięki, odgłosy ich, te jumpscary w ogóle widać, że jest włożona w to praca, nie jak te niektóre shit fangame. Ja to gram na pewno do końca. Pewnie to wrzucę też na kanał, bo czemu nie? Muszę się śpieszyć, bo zaraz mam kolejną lekcję. Jak mówiłem, nagrywam między lekcjami, bo miałem trochę czasu, aż godzinę przerwy. Więc w szkole najdłuższa przerwa to chyba 15-minutowa. Teraz mam godzinną. W każdym razie mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Niekoniecznie tą łapkę w górę. Oczywiście jak wam się podoba, to łapka w górę, nie? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wpadajcie na inne odcinki, udostępniajcie znajomym. To by było na tyle. Cześć i czołem.